Cześć wszystkim, z tej strony filipoox i witam was w kolejnym odcinku z gry Slime Rancher. W poprzednim odcinku mówiłem, że będziemy zbierać na wąsy, okularki, okularki, które kosztują dziewięć tysięcy i właśnie idziemy to kupić. Jeżeli spodobał Ci się ten film, możesz zostawić suba z dzwonkiem i łapkę pod tym filmem, z góry dziękuję. Teraz przechodzimy do sedna odcinka. Dzisiaj właśnie założymy sobie, spróbujemy zdobyć, zrobić w jakiś sposób te okularki. Nie wiem, czy jak je kupimy, to będziemy mogli je po prostu już tak zrobić, mieć. Czy co, chwila. Jest, to jest muszka, przepraszam, muszkę. Muszkę. I tą muszkę robi się tak. Paddle Prort. O matko. No to jej dzisiaj na pewno nie zrobimy. No pokaż. O! Royal Jerry! Jelly. Nareszcie pierwszy Royal Jerry. Coś tak mówi, tak. Tego nie mogę wrzucić, tak? Nadzieja. Mm. Co było za Royal Jerry? Za Royal... Za, no za to coś było to, ale jeszcze za to potrzebujemy in, i coś tam, in, więc trzeba zrobić. To mi wyleciało z tego, więc zielone naprawdę są dobre. Dobra, lecimy nakarmić te szybciochem. Yy, I mamy miodowe, mamy te. Szybko je uzupełniamy. Okej. Mm. Brakuje nam tych plortów. Lecimy szybko. Musimy zabrać jak najwięcej tych plortów. Mm-hmm.
A te plorty są tu. Dobra. Jabłuszki, czy znaczy truskawki, nie jabłuszki. Jakie jabłuszka? Jak, naj, jak najwięcej ich. osiem, dwanaście, dobra. dwanaście powinno wystarczyć. Na pewno wystarczy. By zrobić jeszcze jedną maszynę. Nie wiem, czy wystarczy, żeby zrobić dwie jeszcze. Ale spróbujemy, no. <laughs> No, zabrakło. Dobra, mamy dwie. I to mi wydropiło tu, więc ustawimy sobie te dwie tu. Może to jakieś szczęśliwe miejsce. I jedenaście minut, jest trzynasta. Więc jak się prześpimy, one powinny być gotowe później, czyli prześpimy dwa dni w sumie. To powinny być... Znaczy najpierw jeden pójdziemy, zbierzemy, żeby to się nie zmarnowało oczywiście. Zaraz też zarobimy pieniążki. Mhm. A. No niestety. Mam pomysł. Ten odcinek będzie poświęcony zbieraniu tych trzech plortów. Trzech rodzajów plortów. Już sobie je zbieramy. Te plorty to tam spawną na luzie. Teraz zbieramy i karmimy te. Karmimy te. Wrzucimy te. Dobra. Leci.
Lecimy teraz po te. O. dwadzieścia sześć tych i dwadzieścia sześć tych. A to tak przy okazji. Kolejnym zakupem e, chwila. Będzie to. Bo to jest takie coś, ch- chyba, nie wiem. E, chyba, ale nie jestem pewien. Napiszcie mi w komentarzach, że to stawiamy na ziemi. O. To stawiamy na ziemi i to na przykład postawimy to o tu. I jak to postawimy, to możemy tutaj tym sprzedawać na przykład, że nie musimy tam chodzić tam daleko. Ale nie jestem pewien, jak, jak, to, jak mówię źle, to poprawcie mnie w komentarzach. Też trzeba trochę zarobić. Jak najszybciej. Ile to jest plortów? Czego slime siedzicie na tych plortach? Ała! Musisz mnie bić. Haha. I zostały złapane. Tysiąc zbity. Teraz truskaweczki. No jasne, macie, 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 macie. Dobra, trzydzieści dwa powinny wystarczyć. Lecimy pędem. Lecimy pędem je tutaj dać i robimy takich miliard. Tyle, ile się da.
Zrobiliśmy trzy i brakuje nam tych. Dobra, zrobiliśmy trzy. I tak jest spoko. Mamy tu, tu, tu. I naturalnie idziemy się przespać. A ja przypominam o subskrypcji i dzwoneczkiem i łapce w górze, jeśli wam się spodoba ten film i wcześniejsze. Oczywiście wcześniejsze... Co? A że bez twarzy! Że bez twarzy? Serio? Że będzie bez twarzy? Że nie będzie mi narzekał, że chce jeść? To ja to kupuję, wiecie co? Wypluwaj! Wszystko, co możesz. A może coś lepszego byś wypluł, co? Wyplujcie, że jest coś lepszego. A idź z tym. O, i napiszcie mi, co zrobić, żeby to, ten portal się otworzył. Ja tam chciał dojść jakoś. A, i zobaczmy, ten bez twarzy pewnie też kosztuje dziewięć tysięcy. Zobaczmy. Nie, tysiąc pięćset. I oby były tanie w obsłudze. Dobra. To ja w tym czasie sobie y, pójdę y, i zbiorę troszkę pieniążków, żeby sobie to kupić. Mam nadzieję, że, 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 że to nie będzie drogie w zrobieniu. Tak jak już to mówiłem przed chwilą.
Dobra. czternaście plortów nie wystarczy. Nie, no nie wystarczy. Wiedziałem, że nie wystarczy. Więc na szybko weźmiemy sobie te plorty. sześć, trzy, szesnaście. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. I dobra. Dobra. Sprzedajemy, będziemy mieć ponad nawet. No bo już mamy. A co dopiero z tymi? I od momentu, kiedy zrobimy wszystkie oczekiwania moje, w, y, to wtedy kupujemy, zbieramy na ulepszenie wyspy. Tak. Módlmy się, żeby to nie było ta, żeby to było właśnie tanie w zrobieniu. Proszę, proszę, ja bardzo proszę. Eee... Wild Honey. Napiszcie mi w komentarzach, z czego można to Wild Honey wziąć. Czy da się je wydropić, ale którym? Bo na przykład z zielonych mm, wypada, tylko z zielonych może wypaść to, już wam mówię, to, to takie, to takie, tylko z zielonych może wypaść to Royal Jerry, Jelly. I tylko stąd. A skąd można wziąć Wild Honey? Ja sobie sprawdzę, ale napiszcie to też w komentarzach. Jestem mega tego ciekawy. A tymczasem prześpijmy się. Chwila, nie. Wracamy tutaj po plorty. I dopiero wtedy pójdziemy spać.
Okidoki. Dobra, więc lecimy sobie z tym. Myślę, że zrobimy jeszcze dwie rzeczy, dwie, jak opróżnimy tamte, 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 te takie, co dają nam ten lód, te takie wyciągarki czy jakieś tam, to wtedy zrobimy jeszcze, coś wymyślimy i, i wtedy, dobra, prześpijmy się. Ile to kosztuje? trzy tysiące, dobra. No ten to rich i teraz szybciochem zrobimy trzy tysiące i kupimy pierwsze ulepszenie do, do naszych, do naszego ranchu. Tak można powiedzieć. Myślę, że tyle wystarczy do wbicia trzech tysięcy, znaczy do trzystu. Ale sobie jeszcze klikniemy tu. Piszcie w komentarzach też, jakie mieszanki chcielibyście. Jakie mieszanki są fajne, bo ja nie wiem, jakie są fajne. I jakie mieszanki chcielibyście wy zobaczyć z slime'ów, które posiadam. Uwaga, co się pojawiło. Nic. Serio? A, jest, dobra. Pojawiło się, już się przestraszyłem. Teraz sobie zmieniamy. Zdobyliśmy jakieś trofeum, ale wy chyba tego nie widzicie. Albo widzicie, nie wiem. Hello? Chicken? Ox? No. Okidoki. O, jest! O, jelly. Royal jelly. Jest kolejny royal jelly. Jelly. Więc super, naprawdę super. E, Yy... Dobra. Więc chyba kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. No i do następnego. O, jeszcze tutaj kamienie. Narka.